Czy pani Karwowska?
Tak.
Dzień dobry. Chciałem się dowiedzieć, jak się czuje matka.
Matka? Matka nie żyje, proszę pana.
A kiedy pogrzeb?
Co to za kawały?
Kiedy pogrzeb? Muszę zawiadomić chłopaków.
Ale kto mówi?
Jak dzwoniłem do pracy, to mi powiedzieli, że inżynier Karwowski jest na zwolnieniu. A tu szas, prast i przekręcił się.
Przepraszam, ale z kim pan chce mówić?
Znaczy opuścił nas. Moje najserdeczniejsze wyrazy współczucia.
Wspólnego ma moja matka.
Wyrazy współczucia.